Dzień dobry Polsko. Dzień dobry Świnoujście. Jest godzina 7:20. Tak wygląda plaża w Świnoujściu. Kto może nad morze? Zapraszamy do Świnoujścia. Tak jak mówiłem, jest po godzinie 7. Plaża powoli wypełnia się ludźmi. Na słoneczku cieplutko. Coraz więcej osób spaceruje brzegiem morza. Tutaj mieliśmy mały fitness poranny. Służby już na stanowisku. Idziemy zobaczyć, jak wygląda kładka. No tu bez zmian. Oczywiście <laughs> jak usiądziesz sobie tutaj na ławeczce, no to morza nie zobaczysz. Taka perspektywa. Naprawdę nie da się z tym nic zrobić. Mówicie, że trzeba dbać o wydmy. Dlatego wybetonowaliście wszystkie wydmy w Świnoujściu? Aha, a tej jednej nie można usunąć. Kawałeczek. Ja wam wierzę. Idziemy zobaczyć dalej, jak wyglądają następne miejsca do odpoczynku. Pogoda piękna. Kto może nad morze? Zapraszamy do Świnoujścia. No tutaj niestety nie lepiej. Tutaj trawa zasłania widok. Można usiąść i odpocząć, ale na pewno nie można delektować się widokiem morza. To jest taka perspektywa, jak usiądziesz.
No jest, super miejsce. Tutaj przynajmniej coś widać. Jeszcze ostatni rzut oka na wschodzące słońce i schodzimy z plaży. Idziemy zobaczyć na promenadę. W Świnoujściu dla każdego coś miłego. Mamy kładkę na wydmach, promenadę zdrowia, promenadę historyczną. Jeszcze będziemy mieli teraz promenadę leśną. Od wyboru do koloru. A kto bogatemu zabroni? 22 maja, jeszcze pusto na promenadzie. Także spokojnie można pospacerować, pobiegać, poćwiczyć. Jeżeli ktoś lubi, no to zapraszamy do Świnoujścia. Pamiętajcie, kto może nad morze. Od maja zapraszamy nad polskie morze. Jest naprawdę fajna pogoda, klimat. Od czasu do czasu burze, potem pełno jodu. Dla zdrowotności coś, coś dla serca. Także kto może, nad morze. Idziemy zobaczyć jeszcze, jak wyglądają palmy. O, przepraszam za mój głos, ale coś mnie dopadło i trzyma od tygodnia. Jakaś chrypka. Proszę bardzo. Takie piękne widoki o poranku.
O, widzę, że labirynt ładnie zarósł. Chodźmy, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Dla dzieci fajna zabawa. O, naprawdę, super. Zapraszamy do Świnoujścia. Takie cuda u nas. Promenada historyczna, czy histeryczna, jak mówią niektórzy. Również pusta, parę osób. A tu mamy takie widoki, między innymi. Ten cień to ja niestety. A te zielone ludziki to zielone ludziki.
Przypominamy, że w Świnoujściu obowiązuje strefa płatnego parkowania i od godziny 8 trzeba już płacić za postój. Latem to chyba nawet do godziny 20. Ale zaraz zobaczymy, co tu jest opisane dokładnie na parkomacie. To jest biuro strefy płatnego parkowania, jakie czynne. Tutaj opłaty od maja do września od 8 do 20, od października do kwietnia od 9 do 18. Pół godziny postoju teraz w okresie letnim to jest 2,50, godzina 4,50, 2 godziny 9,90, 3 godziny 16,30, a potem każda następna godzina 4,50. Za cały dzień, gdybyście chcieli postawić samochód tutaj na promenadzie albo w strefie płatnego parkowania, 50 zł. No, zrobimy filmik z obsługi parkomatu, bo nie wszyscy wiedzą. Trzeba niestety w Świnoujściu wpisać numer samochodu, chociaż już teraz w większości parkomatów tak to działa. Także już na zakończenie. Zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze?